Dzień dobry, nazywam się Piotr Bożyk i będę miał przyjemność poprowadzić autorski program o nazwie Boarding. Od 17 lat jestem w branży lotniczej, zajmowałem się różnymi rzeczami od pracy w liniach lotniczych na lotnisku poprzez pisanie w mediach lotniczych. Moim teraz ostatnim i najnowszym zajęciem jest bycie redaktorem portalu branżowego ryneklotniczy.pl. I mam zaszczyt dzisiaj poprowadzić pierwszy odcinek nowego programu, a moim gościem jest pan Marcin Danił, wiceprezes Polskich Portów Lotniczych. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Chciałbym zacząć pierwsze od jakby pierwsze moje sugestie i temat od gratulacji, ponieważ w ostatnich dniach port obsłużył 20 milionów pasażerów. Jest to absolutny rekord w historii lotniska Chopina. Jakie są przewidywania na koniec roku? Czy magiczna też liczba 21 milionów pęknie i jakie prognozuje port statystyki?
Tak, pęknie. Z takich wyliczeń, które robimy codziennie, analizujemy, też na bazie tego, ile mamy połączeń, jaki mamy load factor, wychodzi nam 21 milionów 300, więc przekroczymy 20 milionów z dużym zapasem. W ogóle ten rok jest bardzo dobry dla branży lotniczej, bo osiągamy wzrosty, my 15% rok do roku, jeżeli chodzi o ilość pasażerów, 11% rok do roku, jeżeli chodzi o ilość operacji lotniczych, więc widać, że tak na szybko, że te wypełnienie, tak zwane load factor samolotów jest wyższe. Dzisiaj to jest średnio 130 osób na samolot, stąd te dobre wyniki i też kolejny trend, który zauważamy, to zatarcie sezonów. Można powiedzieć, że to lotnisko już nie ma takich dużych różnic pomiędzy sezonem szeroko rozumianym letnim a sezonem zimowym. Oczywiście rekordy notujemy głównie w miesiącach lipiec, sierpień, wrzesień, bo to są liczby takie jak na przykład dziennie 78 tysięcy pasażerów, 2 miliony miesięcznie, ale dzisiaj to jest powiedzmy 56-60 tysięcy pasażerów i 1 500 000 na przykład pasażerów miesięcznie, więc w związku z tym te różnice pomiędzy sezonami też się zacierają. To jest bardzo dobra wiadomość dla tej stabilizacji biznesu.
A jakie są plany na przyszły rok, jeżeli chodzi, jakie są prognozy na przyszły rok, jeżeli chodzi o liczbę obsłużonych pasażerów?
Prognozy są takie, że mamy ograniczenia. Mamy ograniczenia, my to w branży nazywamy, mamy sufit, szczególnie w okresach pików, czyli po rannym, popołudniowym i wieczornym. W związku z tym oczywiście przewidujemy wzrosty, ale dużo niższe. Mówimy o 7-8% rok do roku, a wynika to z tego, że terminal jest wypełniony po brzegi, w związku z tym ta przepustowość nie może być taka, jak chce rynek, bo tak naprawdę rynek mógłby ten trend wzrostowy utrzymać i mogłoby to być 15 czy 20%, ale przez to, że w roku 2019 podjęto decyzję o nierozbudowywaniu lotniska Chopina, o wstrzymaniu wszelkich inwestycji, no dzisiaj jak gdyby musimy to wszystko nadrobić i sprawić, żeby port wrócił do normalnych wzrostów. Tego, czego oczekuje rynek tak naprawdę od nas.
No właśnie, wracamy do tej słynnej przerwanej rozbudowy, która troszeczkę właśnie odbiła się takim złym echem obecnie, ponieważ akurat wszyscy przestraszyli się wtedy pandemii, co to będzie i jak to wszystko będzie wyglądać. Natomiast no, prognozy pokazywały, że jednak ten ruch mimo wszystko będzie wracał i rósł, a do tego jeszcze była też taka opcja, że był mniejszy ruch, więc można było tę pracę swobodniej prowadzić. Więc może przejdźmy teraz do tematu rozbudowy właśnie lotniska, bo wiem, że taka górna jakby pułap to jest około 23 milionów dla tego terminala. Co się kiedyś pojawiało wcześniej w branży, w różnych przekazach medialnych, to ma ta przepustowość wzrosnąć do 28-30 milionów. Jak to teraz PPL prognozuje i jak to będzie wyglądało?
Bliżej 30 plus milionów pasażerów rocznie. Będziemy głównie rozbudowywać terminal, bo infrastruktura, jeżeli chodzi o drogi startowe, drogi kołowania, jest wystarczająca. Musimy po stronie airside dobudować płyty postojowe. To już się zaczęło tak naprawdę ten proces. Oddamy za chwilę kolejne 3, czyli w sumie do końca przyszłego roku, jak dobrze pamiętam, to będzie 6 stanowisk postojowych nowych. Natomiast braki mamy, jeżeli chodzi o ruch tranzytowy. Stąd będzie rozbudowywany ten pirs południowy. Będzie tam więcej miejsca do wykonywania kontroli paszportowej. Strefa Schengen również zostanie rozbudowana, przy czym zakładamy, że to będzie granica Schengen, non-Schengen umowna. Będzie można było jakieś zainstalować tam ściany ruchome i to w sposób elastyczny zmieniać w zależności od potrzeb. I ta przebudowa, która skończy się w 2029 roku, powinna dać nam przepustowość ponad 30 milionów pasażerów rocznie. Ta koncepcja cały czas jest opracowywana. Do końca grudnia chcielibyśmy ją jako zarząd przyjąć i przedstawić się do uzyskania zgód korporacyjnych, czyli zapewne Rada Nadzorcza i poinformujemy właścicieli, bo szacujemy, że to będzie wydatek rzędu 1,5 miliarda złotych, w związku z tym proces też musi się odbyć.
Czy on będzie się odbywał jakimiś etapami, czy to będzie jeden etap, który otworzy później po jakimś czasie te nowe wnętrza terminala, czy też będzie stopniowo prowadzony?
Trudno powiedzieć, na pewno to jest główne założenie, chcielibyśmy utrzymać obecną przepustowość. W związku z tym nie stracić ani jednego pasażera. Pewnie, że jak się uda etapami powiększać port i uzyskać większą przepustowość, to byłby wzorcowy model i idealny dla nas, taki oczekiwany, dlatego że wtedy stopniowo byśmy wzrastali przepustowość i tak naprawdę zapewniali możliwość rozwoju również liniom lotniczym. Ta przebudowa też ma pomóc naszemu narodowemu przewoźnikowi, LOT-owi, czyli ta strefa tranzytowa też ma zostać rozbudowana. Tak naprawdę pod ich potrzeby, więc tak, to by byłoby idealnie, natomiast zobaczymy na koncepcji i zobaczymy, jak to będzie można etapować. Czy nie lepiej na przykład wybrać rozwiązanie, czyli nie etapujemy, ale robimy szybciej, albo etapujemy, a robimy trochę wolniej. To wszystko wyniknie, pewnie będzie wynikało ze wszystkich kalkulacji i analiz, które zrobimy, mając już gotową koncepcję.
Jaki jest maksymalny czas realizacji, tak wyliczony na podstawie różnych?
Taki deadline, który chcielibyśmy, nawet musimy utrzymać, to jest marzec, koniec marca 2029. Czyli mówimy o rozpoczęciu sezonu letniego w roku 29 już ze zwiększoną przepustowością portu.
No dobrze. A rozumiem, że z tej propozycji budowy osobnego terminala dla low costów PPL rezygnuje póki co.
Nie póki co, no jakby definitywnie rezygnuję. To była jedna z opcji. Jedna z opcji, czy na przykład nie będzie to wariant tańszy i szybszy, bo to też rozpatrywaliśmy. Natomiast biorąc pod uwagę wszystkie plusy, ale też niedogodności, minusy, transport pomiędzy terminalami, no stwierdziliśmy, że to nie są takie oszczędności i w czasie, i w kosztach inwestycji, żeby wdrażać ten projekt, więc definitywnie, definitywnie porzuciliśmy tą koncepcję.
W tym roku pojawiły się nowe linie, jak na przykład Ethiopian, Fly Dubai dołożył drugie połączenie, teraz za kilka dni przyleci Air Arabia.
Tak, do Szardży.
Tak, czego możemy się spodziewać? Czy będą jakieś nowości wśród też samych przewoźników operujących z lotniska Chopina?
No, te zapytania o sloty są jak gdyby na bieżąco przedstawiane nam, tak zwane requesty.
W tym roku to było o sezonie zimowym, jak mówili w ogóle przyszły rok, to było 150 tysięcy requestów, przy czym my zgodziliśmy się na 130 tysięcy. Tak się trochę zastanowiłem, bo to nie my się zgadzamy tak naprawdę, bo jeżeli chodzi o przydzielanie slotów na lotnisko Chopina, to wykonuje to firma brytyjska ACL, czyli lotnisko jest tak zwanym lotniskiem koordynowanym. Żeby zapewnić wszystkim takie same szanse uzyskania slotu i uczciwe rozpatrywanie zapytania, no to lotnisko jakby zdecydowało się na to rozwiązanie. I rzeczony ACL przydzielił dużo mniej, czyli te ponad 18% mniej niż chciał rynek. W związku z tym w przyszłym roku tak będziemy zakładali i będziemy starali się umożliwić dodatkową przestrzeń do tego, żeby otwierać nowe kierunki. My preferujemy oczywiście wszystkie kierunki, których obecnie w ofercie nie mamy. Czyli to jest taki jeden z dodatkowych punktów, że na przykład jak ktoś otwiera nowy kierunek, szczególnie long haulowy, to jest bardzo pożądany przez lotnisko, ale też te krótkodystansowe, ale przy założeniu, że na przykład tego w ofercie nie mamy. No mamy z LOT-u nowy kierunek Lizbona, który będzie otworzony też i za chwilę będzie funkcjonował. W związku z tym to są te też założenia, które chcielibyśmy wdrażać, czyli większa oferta lotniska Chopina i latanie w miejscach, gdzie nas nie było, więc umożliwienie klientom docieranie do nowych miejsc, na nowe kontynenty. No, rozbudowujemy ofertę po prostu.
No właśnie, lotnisko jest slotowe. Wielu przewoźników się bardzo czasem denerwuje, że nie może uzyskać jakiejś zgody, ale wiadomo, to firma przydziela. Czy rozbudowa też terminala spowoduje, że troszkę jakby tego miejsca się zrobi więcej dla przewoźników, czy to firma ustali, po prostu ACL ustali tyle, ile będzie można przyjąć?
Nie, nie, nie. Firma ACL działa na bazie tak zwanych parametrów koordynacyjnych. Czyli port sobie analizujemy, mamy komórkę taką analityczną, która analizuje tak naprawdę, ile jeszcze slotów możemy przyjąć, mając pewne ograniczenia na względzie. Tym ograniczeniem jest maksymalna ilość operacji, jaką możemy wykonać na drodze startowej. Dzisiaj to jest, znaczy po rozbudowie, dzisiaj mówimy o 38-40 operacjach na godzinę. Po rozbudowie będzie to 50-51 operacji. W związku z tym, mając te informacje, drugim takim wskaźnikiem jest przepustowość terminala, czyli ile osób możemy w tych pikach, bo to się liczy zawsze, zawsze się mierzy w pikach, ile osób możemy tak naprawdę, mówiąc kolokwialnie, przepuścić przez kontrolę bezpieczeństwa, przez terminal w jakimś tam założonym standardzie obsługi. I mając te wszystkie dane analityczne, my w parametrach koordynacyjnych podajemy, ile jeszcze dodatkowo slotów lotnisko Chopina jest w stanie obsłużyć i na bazie tego ACL dokonuje przydziału tych slotów, czyli są requesty i oni wtedy decydują, kto dostaje, ile dostaje, w jakich godzinach i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest proces dość złożony, ale robiony w sposób transparentny i wszyscy mają też informacje zwrotne, ile dostali i z czym to jest spowodowane, że na przykład niektórych slotów nie otrzymali, a o które prosili.
No dobrze, to może od slotów i od ruchu lotniczego i rozbudowy przejdźmy teraz do tematu lotniska w Radomiu. Jak wiemy, <clears throat> miało obsługiwać nawet do pół miliona. Teraz do końca listopada ledwo 109 tysięcy obsłużonych pasażerów. Jakie są w ogóle prognozy dla lotniska w Radomiu? Czy jest jakaś szansa, że coś tam się więcej wydarzy, jeżeli chodzi o ruch lotniczy? Czy też nie wiem, lotnisko Chopina będzie namawiało troszkę low costy czy w linie czarterowe do otwierania rejsów również i z Radomia?
Będziemy oferowali, bo lotnisko w Radomiu jest naszą własnością to w 100%. W związku z tym dzisiaj, kiedy brakuje slotów na lotnisku Chopina, no to oczywiście zachęcamy do tego, żeby rozważyć opcję operowania, tak, przez linię lotniczą, czy to biuro podróży, czy regularną linię lotniczą z lotniska w Radomiu. My staramy się przygotować jakąś ofertę taką szerszą w połączeniu między obydwoma lotniskami na sezon letni 2025. Nad tym pracujemy już od kilku miesięcy, tak naprawdę prowadzimy rozmowy. Zakładam, że ten ruch wzrośnie. Nie będą to jakieś spektakularne liczby. W najbliższych 2-3 latach nie dobijemy do pół miliona. Terminal jest przygotowany na obsłużenie 3 milionów pasażerów, więc mamy tą lukę dużą. Natomiast ja też przypomnę, że to lotnisko powstawało nie na bazie jakichś racjonalnych analiz ekonomicznych, rynkowych, tylko w oparciu o decyzje polityczne. Stąd ono jest przeskalowane i stąd jest trudne jak gdyby do wypełnienia portu. Ja widzę jakieś szanse. To, co pan redaktor powiedział, 500 tysięcy pasażerów rocznie jest to jakiś cel realny do zrealizowania w przeciągu kilku lat. Tam jest też mnóstwo ograniczeń, bo to jest lotnisko współużytkowane z wojskiem, więc też musimy uwzględniać potrzeby wojska. Więc ono nie może tak sobie funkcjonować w sposób, powiedzmy, stuprocentowo otwarty, jeżeli chodzi o oferty do klienta.
Ale tak jak wspomniałem, ono jest i tak przeskalowane, więc gdybyśmy zrobili 500 tysięcy pasażerów w skali roku, no to myślę, że i strona wojskowa, i strona cywilna była bardzo zadowolona i ta współpraca przebiega wzorowo, więc tutaj nie byłoby większych problemów. Natomiast no, klienci muszą latać i chcieć latać stamtąd. To wtedy linie lotnicze też pewnie będą otwierały i rozszerzały swoją ofertę. Dzisiaj mamy głównie kierunki czarterowe z takich regularnych Wizz Air do Larnaki i LOT do Rzymu. To są dwa, reszta to są połączenia czarterowe. No zobaczymy. No, ja jeszcze nie przekreślam tego portu, natomiast jest to bardzo trudne wyzwanie, tak jak mówię, budowane na... I to jest ten największy problem, że to było, jak gdyby cała koncepcja była budowana w oparciu o politykę, a nie w oparciu o ekonomię i racjonalne przesłanki rynkowo, finansowo-ekonomiczne.
No tak, to przejdźmy teraz do tego drugiego lotniska, które też jest jednym z udziałowców SPPL, które było bardziej już racjonalne, przygotowywane, czyli Modlin. Czy tam możemy się spodziewać jakichś inwestycji w najbliższych latach, ponieważ no już tam pasażerowie troszeczkę na terminal narzekają. Ryanair, no to wiadomo, jak to Ryanair kręci czasem troszkę nosem i powoduje różne spięcia. Przenosi część operacji na lotnisko Chopina z Modlina. Modlin od pewnego czasu dosyć ma spore spadki, jeżeli chodzi o obsłużonych pasażerów. I jaki jest pomysł i PPL-u, i Mazowsza na to lotnisko?
My jako PPL od początku komunikujemy, od początku, kiedy jest nowy zarząd i w ministerstwie jak gdyby mamy nowych ministrów i nowe spojrzenie jak gdyby na branżę lotniczą, w ogóle na porty regionalne. Od razu komunikowaliśmy, że tak, że Modlin będzie rozbudowywany. PPL chciałby w ogóle mieć skoordynowaną matrycę slotów, czyli takie informacje, ile slotów jest wolnych w Modlinie, ile na Chopinie, ile w Radomiu, żeby to przedstawiać liniom lotniczym, turoperatorom w sposób skoordynowany i taki spójny. I zakładamy, że ten ruch niskokosztowy jednak będzie bardziej rozwijał się na lotnisku w Modlinie i w Radomiu niż na lotnisku Chopina. I tu jak gdyby nie mówimy o jakimś przymuszaniu, czy nie wiem, czy jakichś pomysłach takich dziwnych jak administracyjny podział ruchu. Zakładamy, że będzie to wynikało po prostu z innej oferty cenowej i z innej oferty obsługi tych linii, bo na przykład Modlin jest czynny operacyjnie przez 24 godziny na dobę. W Warszawie mamy Court Night, czyli przez 8 godzin lotnisko nie funkcjonuje od 22 do 6. W Radomiu również nocą lotnisko jest zamknięte, więc myślimy, że tutaj ta oferta może być tak przygotowana, żeby dać kompleksową ofertę dla wszystkich, którzy chcą w różnych godzinach operować i budować swój biznes w różnych miejscach. I to będzie jedna rzecz, taka spójna polityka, bez przymuszania, raczej decyzja tour operatora, czy chce, czy linii lotniczej, czy chciałby spróbować latania z innego miejsca, ale żeby to mogło się wydarzyć, to musimy rozbudować Modlin. My jesteśmy gotowi oczywiście dofinansować, nie wiem w jakiej skali, czy dofinansować, czy dać dopłaty do kapitału, czy pożyczkę, natomiast tak, PPL zgodzi się udzielić takiej pożyczki, czy dofinansować kapitału na rozbudowę, czyli na inwestycje. No i to samo z lotniskiem Chopina będziemy robić, tylko tu będą dwa różne produkty. Jednak lotnisko Chopina to jest lotnisko dzisiaj, to jest centralny port lotniczy dla Polski tak naprawdę, więc to jest lotnisko hubowe i tą funkcję też będziemy chcieli rozbudowywać pod kątem również lotniska w Baranowie, no bo to lotnisko w Baranowie też będzie miało funkcję centralnego portu komunikacyjnego. W związku z tym ten tranzyt i ta rola hubowa też powinna wzrastać na lotnisku Chopina, żeby potem płynnie tych pasażerów przenieść na nowe lotnisko Chopina, tak naprawdę do Baranowa. I to są te główne strategiczne plany, które chcielibyśmy realizować razem również z lotniskiem w Modlinie i z Radomiem. Mówię jako lotnisko Chopina dzisiaj.
To teraz chciałbym jeszcze też zahaczyć troszeczkę temat CPK. <clears throat> Dzisiaj minister infrastruktury Dariusz Klimczak ogłosił, że 2031 rok to jest taka realna data otwarcia nowego portu lotniczego. No i też zapowiedział, że lotnisko Chopina nie zostanie tak od razu zamknięte, że jest duże zainteresowanie, między innymi też na loty VIP, na loty cargo, na innego typu też loty. Jak to będzie wyglądać wtedy w takiej sytuacji? Czy ten 2031 rok jest realną datą, która może pozwolić na otwarcie nowego portu?
Z naszego punktu widzenia to wygląda tak. No, my będziemy gotowi tak naprawdę do przeniesienia ruchu wtedy, kiedy Centralny Port Komunikacyjny, a przypominam, że to jest nasza spółka matka, da nam harmonogram, jak to ma być przeniesione jak gdyby operacyjnie na nowe lotnisko.
I wiadomo, że część tej infrastruktury dzisiaj lotniska Chopina, ona nie zostanie wygaszona od razu, jeżeli będzie taka potrzeba, bo ona będzie wyremontowana i będzie w dobrej kondycji do tego, żeby dalej kontynuować jakąś działalność. Gro ruchu, pewnie tego związanego z funkcją hubową naszego narodowego przewoźnika, zapewne będzie przeniesiona, bo inaczej rachunek ekonomiczny nie będzie miał sensu. Natomiast tak, to lotnisko będzie mogło być wykorzystywane czy to pod potrzeby cargo, czy to pod potrzeby, nie wiem, Cargo Express, dron, jakiegoś użytku dronowego, może nowych technologii, może Instytut Lotnictwa będzie chciał też używać tej infrastruktury, tak? Mamy drogę startową, mamy wszystko, co trzeba, żeby jak gdyby jeszcze to wykorzystać właśnie, może tak zwane heady, czyli ruch VIP, ruch oficjalny, państwowy, międzypaństwowy. Więc to lotnisko na pewno znajdzie jakieś wykorzystanie. Pytanie, czy w pełnej infrastrukturze, taką, którą dzisiaj posiadamy, czy to będzie tylko jedna droga startowa i część terminala. To wszystko po naszej koncepcji rozbudowy pewnie będzie cały czas dyskutowane. Mamy zespół strategiczny, który razem z Centralnym Portem Komunikacyjnym, który opracowuje te wszystkie plany. Na pewno my będziemy gotowi do tego, żeby w 29 obsłużyć to zwiększone zapotrzebowanie na ruch pasażerski i cargo na lotnisku Chopina i to potem po części zostanie przeniesione do Centralnego Portu. I też będziemy przygotowani na różnego rodzaju koncepcje, czyli jak wykorzystać dzisiejsze lotnisko Chopina w przyszłości i zakładam, że najbliższe parę lat pokaże najlepsze rozwiązanie, jak można wykorzystać tę infrastrukturę, która będzie tak naprawdę nie wiem, w 60% nowa.
No tak, to znaczy jednym z takich aspektów, który też dał mi do myślenia, że lotnisko może nie od razu być wygaszone, to jest fakt, że Polska Agencja Żeglugi Powietrznej chce budować nową wieżę lotniskową, także tutaj pod tym względem też taka inwestycja na pewno musi być opłacalna i na kilka, kilkanaście lat niż na kilka lat do otwarcia CPK.
Panie redaktorze, wszystkie te elementy, o których dzisiaj rozmawiamy, one z punktu widzenia rachunku ekonomicznego się zwracają, mówiąc, czyli jest zwrot pozytywny z inwestycji, czy to rozbudowa terminala, o której mówiłem, i część Port Side, to wszystko jest przeliczone i to wszystko lotnisko Chopina sfinansuje ze swojego wypracowanego zysku netto, który będzie rocznie wypracowywał. I co więcej, ten O 30% zwiększony ruch, on tak naprawdę sprawi, że ta inwestycja również zostanie zamortyzowana. Czyli to, co zarobimy, to będzie więcej niż to, co wydamy na inwestycje. Więc to wszystko z punktu widzenia rachunku ekonomicznego jest opłacalne i ma sens. Włącznie zapewne z wieżą, którą PAŻP będzie budował nową, tak potwierdzam. Aczkolwiek tam nie widziałem rachunku ekonomicznego, ale zakładam, że przy tym wydłużonym okresie działania, czyli do tego 31, 32 roku, te wszystkie liczby będą się zamykały w sposób na zielono, tak? Czyli in plus.
Tak, no jako kilkuletni pracownik mogę za PAŻP powiedzieć, że ta wieża już była troszeczkę za mała dla tego ruchu, który obecnie jest na lotnisku Chopina. Na pewno nowe wieże, które powstały czy w Krakowie, czy w Katowicach, pokazują tą różnicę, jaka właśnie miejsca i pracy dla kontrolerów. To jest bardzo ważne przy takiej też, tak, bezpieczeństwie ruchu, tak.
Tak, komfort to mówimy o bezpieczeństwie, więc te wszystkie aspekty muszą być wzięte pod uwagę i tutaj dobrze pan zauważył, nie tylko rachunek ekonomiczny, ale również zapewnienie bezpieczeństwa.
Czyli takiej daty typowej zamknięcia na razie lotniska Chopina nie ma. Jest tylko data, że przeniesie się ten ruch hubowy, jak będzie otwarty CPK, natomiast później już dopiero w przyszłości będą podjęte kolejne kroki, jak to lotnisko będzie dalej wykorzystywane.
Tak, nawet nie może być, bo jakby przy tego typu inwestycjach, które są no, wielowymiarowe, wieloaspektowe, no to jest bardzo istotne, żeby była tak jakaś margines bezpieczeństwa i elastyczności, więc my jak gdyby sobie monitorujemy, jak postępują prace. Oczywiście dużo wcześniej będziemy rozmawiali z liniami lotniczymi, tak, czy są zainteresowane, będziemy przedstawiali umowy, warunki i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, żeby to wszystko było spójne i zgodnie z tą strategią, no to może być tak, że ktoś powie, dobra, a ja bym chciał jeszcze zostać na lotnisku Chopina, tak, no bo gdzieś tam widzę swój ten, no i jakby zobaczymy, czy tam się opłaca, bo wiadomo, że linia lotnicza w zależności od kategorii, jakie statki powietrzne, czy to na mnie wtedy obliguje mnie do pewnych utrzymania pewnego standardu, czyli w zależności od kategorii statku powietrznego, no to wiadomo, odpowiednie wozy strażackie i tak dalej, i tak dalej. I to będzie, to nie może być już dzisiaj tak naprawdę do końca zaplanowane, a myślę, że w trakcie procesu to będzie wszystko uzgadniane i pod to będą dokonywane pewne plany albo korekty planu, albo to będzie szło tak jak zakładaliśmy.
No jasne. To tak na koniec jeszcze chciałem podpytać, w 2023 roku port obsłużył 18,5 miliona, miał zysku brutto 432 miliony i przychody rzędu prawie 1,3 miliarda złotych. Jakie są prognozy na ten rok, jeżeli chodzi o finanse portu? Jaki to może być wynik za 2024?
Myślę, że przychody to będzie 1,5 miliarda.
EBITDA 500 milionów złotych za ten rok. Więc cały czas trend wzrostowy i te wyniki finansowe są naprawdę imponujące, naprawdę dobre. Dlatego też myślimy o rozbudowie, no bo mając tak dobre wyniki finansowe, widać, że jesteśmy w stanie bez problemu sfinansować i zarobić dodatkowe znaczne środki na tym, że obsłużymy o 30% więcej pasażerów.
Jasne. Dobrze, to dziękuję bardzo w takim razie bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.